Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i tak na początek, zanim zacznę tematy, o których chciałem mówić, to e, takie pytanie do wszystkich. Ile z Was jeszcze czeka na dziesięć tysięcy za, he- za bitcoina? <laughs> Za hex. Za bitcoina. Czy ktoś jeszcze czeka na bitcoina po dziesięć tysięcy, aby zrobić swój e, dollar cost averaging, czyli uśredniać swoją cenę wejścia, zakupu, e, czy cokolwiek tam ma w planie? To jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe, ponieważ z mojej perspektywy, jeżeli wiecie, śledzicie mój kanał, to oczywiście na pewno słyszeliście, jak przed tą hossą ostatnią mówiłem o tym, że już nigdy nie zobaczymy bitcoina za pięć tysięcy, a następnie po tej hossie, kiedy mieliśmy bessę i kiedy Rysiek pierwszy wyskoczył z tym dziesięć tysięcy za bitcoina i wiele osób podłapało ten temat, ja jakoś tego nie widziałem i do dzisiaj tego nie widzę. I mówiłem o tym i mówię, ja nie widzę bitcoina za dziesięć tysięcy. Ja jestem i byłem gotowy na to, aby przygotowywać się pod hossę w każdej cenie bitcoina poniżej takiego elementarnego fundamentu, który gdzieś tam sobie rysuję na tym, na tym bitcoinie. I powiem wam, mógłbym tutaj odpalić mojego Painta i robić tutaj, wiecie, rysunki gmocha o tym, jak to market jest zwykle przeceniony, później jest bardzo niedoceniony, ale gdzieś tam po środku powinna być ta taka nasza fundamentalna, prosta linia, którą się sugerujemy, jeżeli chodzi o nasze ruchy na rynku, czyli zakupy czy też sprzedaż. I tak market doceniony i, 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 i niedoceniony, przeceniony i niedoceniony, to jest, to jest bardzo ciekawa sytuacja. W ogóle Gary Gensler ostatnio, w ostatnich, zanim tutaj powiemy sobie jeszcze o Ripple i o tej ostatniej um, sprawie, która, która tutaj poruszyła znowu ceną rynku w ostatnich godzinach, to powiem Wam coś ciekawego. Gary Gensler ostatnio, w ostatnich godzinach również w wywiadzie powiedział coś takiego, że um, jeżeli chodzi o E T F-y, czyli um, e, tradowanie, czyli fundusze handlujące bitcoinem um, na giełdzie, czyli mówimy o BlackRock, Fidelity, ARK, czy ktokolwiek inny, tam jeszcze, tam było chyba z osiem tych, tych wniosków o uznanie, przyznanie im możliwości tradowaniem tego, tego bitcoina na giełdzie lub też papierami reprezentującymi bitcoina na giełdzie. Jeżeli te E T F-y miałyby zostać, i to są słowa Genslera, miałyby zostać zaakceptowane przez S E C, to on nie widzi tego, aby jakby faworyzował jeden fundusz względem drugiego, a więc, że jeden fundusz dostanie pozwolenie na tego E T F, a drugi nie. Więc to jest, to była ciekawa wypowiedź, bo co by to znaczyło? To znaczyłoby to to, że w momencie, kiedy pozwolenie dostałyby, dostałby jeden fundusz, to z automatu to pozwolenie dostałyby również inne fundusze, a tym samym otwierają się nowe jakby wrota czystej, żywej gotówki, która chce być zamieniona na bitcoina. To jest niesamowite. A co by to znaczyło? Oczywiście to jest wzrost market capu, a więc kapitalizacji bitcoina, wzrost kapitalizacji ogólnie rynku krypto i wiadomo, że mówimy kapitalizacja to jest taki fikcyjny numer, aczkolwiek coś tą kapitalizację podnosi, a więc pieniądze, które wpływają na rynek. Więc to by było, to by było coś niesamowitego. Ale wracając do, to jest, to jest jedna sprawa, która gdzieś tam z tyłu się, gdzieś tam z tyłu się kotłuje w głowie. Zresztą mieliśmy przykład z ostatnich godzin, jak mówiłem o, jak mówiłem o, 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 o tutaj o tradingu, gdzie widzieliśmy na tutaj mój, mój bot, o którym mówiłem, zaraz do tego przejdziemy, ale jak widzieliśmy, o, widzieliśmy bitcoina, ruch bitcoina tylko i wyłącznie na podstawie fake newsa, a więc takiego, takiego, takiej nieoczekiwanej, nieprawdziwej informacji, że jednak BlackRock coś tam dostaje i nagle mamy świeczkę, która idzie z dwadzieścia siedem do trzydzieści tysięcy sześćset w górę w przeciągu, bum, jednego dnia, a więc takie stare, dobre czasy się przypominają bitcoina, kiedy bitcoin dzień w dzień robił dwa, trzy, cztery, nawet czekaliśmy na świeczkę, że w jeden dzień bitcoin zrobi dziesięć tysięcy ruch. To były niesamowite, niesamowite momenty, więc to się, to się, to, to jest możliwe. My to widzieliśmy. Jeżeli fake news potrafi ruszyć świeczką bitcoina, ceną bitcoina w taki sposób, to mogli, możemy sobie wyobrazić, i to tylko na, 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 na e, informacji o firmie BlackRock, to możemy sobie wyobrazić, kiedy nagle nie tylko informacja, ale również i realna akcja wchodzi w grę tutaj i gdzie i jak i w którą stronę może podążyć cena bitcoina, który, jak wiemy, za osiem czy ileś tam miesięcy jego supply, czyli dopływ na rynek od strony górników, będzie obcięty o połowę. W tej chwili sześć bitcoinów co dziesięć minut, za jakieś osiem miesięcy trzy bitcoiny co dziesięć minut. Czyli podaż zmniejsza się o połowę, popyt może wzrosnąć nawet nie o połowę, Nieporównywalnie do historycznego nawet popytu kiedykolwiek na bitcoina. To, to mogą być ciekawe, to mogą być ciekawe czasy, więc jeżeli chodzi o te dziesięć tysięcy za bitcoina i o przygotowywanie się po pod przyszłą hossę, cały czas o tym mówię i, i mam nadzieję, że kto słucha odpowiednio, to jakoś to sobie gdzieś tam w głowie notuje, a następnie ma te swoje ruchy wykonane, które powinny być wykonane. Jeżeli liczy się na to, że w krypto możemy tutaj zmienić swoją rzeczywistość. I nie tylko chodzi o bitcoina, bo jeżeli mówimy o bitcoinie, mówimy tutaj o reszcie krypto, a jeżeli mówimy o reszcie krypto, to jeżeli bitcoin robi razy dziesięć, to coś robi razy sto, coś robi razy tysiąc i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym jeszcze za chwilę. Teraz chciałem powiedzieć o jednej ważnej rzeczy też z ostatniej chwili, co zresztą ruszyła ceną X R P w przeciągu dosłownie godziny o kilka centów, co jest bardzo ciekawe, a więc S E C tutaj ta sprawa przeciwko Chrisowi Larson i Bradowi Garlinghouse, a więc zarządzającymi firmie, firmą Ripple, zostaje, zostaje jakby um, zamieciona, a więc wycofana. I co to znaczy? Ja kiedyś mówiłem, i to było kilka lat temu, chociaż myślałem, że, myślałem, że to zajmie krócej, ta cała sprawa S E C przeciwko Ripple i, i tak jakby takie zamrożenie tego, co dzieje się z X R P, ale mm, myślałem, że to zajmie krócej, ale niestety nie. Zajęło to, zajmuje to ciągle sporo czasu, bo ciągle wisi sprawa S E C-u i papieru wartościowego X R P i tak dalej. Aczkolwiek um, Ripple tak bardzo jak jest znienawidzony przez kryptowalutowców, większość w świecie krypto, jakby nie było, przeciera ślad i przyjmuje na klatę mnóstwo ciosów dla dobra ogółu, jeżeli chodzi o krypto. I ja to mówiłem lata temu i powtarzam, akurat w tym, w tym temacie nie zmieni, nie zmieniam jakby swojego zdania. Ciągle widzi, widzę w ten sam sposób tą, tą sprawę. Jak wiele osób mówi, że X R P, jakiś banksterka, jakieś cuda, to w ogóle, że X R P to nie kryptowaluta, to to są tak, tak potężne farmazony i pierdoły, że aż się niedobrze robi. Jeżeli ktoś w ogóle takie coś mówi, to ja bym się, ja bym, ja bym, ja bym po prostu zweryfikował, czy, czy, czy w ogóle ma sens ten ktoś w czymkolwiek innym, co mówi. Jeżeli tak prostej rzeczy nie ogarnia, jak na przykład X R P i czy jest kryptowalutą, czy nie, i czy w ogóle jak działa. Decentralizacja i centralizacja i to wszystko, bo tutaj już na ten temat miałem również mnóstwo audycji, jeżeli chodzi o X R P. Ale wracając do sedna. A więc teraz, jeżeli S E C tutaj, że tak powiem, dostaje po łapach i wycofuje się ze sprawy przeciwko Bradowi i Chrisowi z firmy Ripple, i jeżeli S E C wycofie się i, i, i oczywiście, tak jak cały czas powtarzałem i powtarzam, X R P nie jest papierem wartościowym, więc jeżeli X R P nie jest papierem wartościowym, to tym bardziej, jeżeli chodzi o hex, to hex nie jest papierem wartościowym i tym bardziej, jeżeli chodzi o e, Ryśka, to Rysiek ze swoim Pulse Chainem i PulseXem również nie wypuszczał żadnych papierów wartościowych. Więc to jest kwestia tylko i wyłącznie znowu czasu oraz jakby załapania tego, w jaki sposób i w którą stronę to podąża i co jest czym. Więc teraz patrząc na to, o, najsłynniejsza willa w Polsce, i patrząc na to z punktu widzenia kogoś, kto, kogoś, kto obserwuje ten rynek przez tak długi czas i, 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 i patrzy na, na to w sposób taki, powiedziałbym, grubo odmienny od większości, to widzę to w ten sposób, że w pewnym momencie wiele osób w świecie krypto, wiele osób w świecie krypto zauważy na przykład tematy typu, które były ob-, obmawiane podczas tej hossy, jak BlockFi, Voyager, tutaj mamy Anchor jakiś, Celsius, mieliśmy Three Arrows, mieliśmy jakąś giełdę, mieliśmy tyle różnego rodzaju bardzo znanych osób, promujących wręcz, dosłownie promujących więc tego typu, kiedy krypto powstało po to, aby pomiędzy tobą a two-, twoimi środkami nie było pośrednika, nagle ludzie tworzą te wszystkie, te wszystkie produkty, które są niczym innym jak pośrednikiem, a więc ręką, która zabiera ci twoje krypto i udaje, że tak naprawdę są twoje, kiedy nie są, to nagle wiele osób może sobie zdać sprawę, że jednak czysty, totalnie niekontrolowany, niezmienny, skończony produkt takim, jakim jest na przykład hex i możliwość choćby stejkowania tego hex, daje nam coś, co, o co wchodziło w ogóle w krypto. A więc jestem ja, jest mój hex, jest smart contract, mogę zrobić z hexem dosłownie to samo, co z każdą inną kryptowalutą, plus jeszcze mogę zrobić kilka innych rzeczy, które są absolutnie nie obciążone zagrożeniem pośrednika, choćby tak jak było w Celsjuszu, czy w BlockFi, czy w czymkolwiek innym, co jeżeli nie wiecie, to powiem wam, totalnie uległo defraudacji, pieniądze zostały skradzione użytkownikom i, i, i nie wiem, Maszyński może ciągle chodzi wolny i się uśmiecha i się śmieje, nie, nie wiem, czy jak to jest, jego żona sprzedawała sell tokeny i tak dalej, a ludzie nadal jakby nie załapują tego, gdzie jest sedno wartości w krypto. A więc ta czysta e, możliwość posiadania czegoś bez pośrednika. Jeżeli jesteś, jeżeli posiadasz nieruchomość, jest, jest, jest pomiędzy tobą a twoją nieruchomością jest pośrednik, pan państwo. Jeżeli posiadasz pieniądze w banku, pomiędzy tobą a twoimi pieniędzmi jest pośrednik, bank. Pomiędzy tobą a gotówką w kieszeni nie ma pośrednika. Ale jeżeli chcesz tą gotówkę wysłać komuś, to jest, musisz użyć już pośrednika. Jeżeli chcesz, aby ta gotówka zarabiała na ciebie, musisz użyć pośrednika. Musisz wpłacić ją na giełdę, musisz kupić jakiś papier wartościowy, musisz kupić, musisz włożyć ją na lokatę. Już jest pośrednik. W krypto jest możliwość, że robimy to absolutnie bez pośrednika i to jest, to jest coś, co wiele osób jakby tak ciągle nie do końca, chcę użyć słowa kuma, i, i nie dostrzega tej wartości. Ale pomijając to, bo w pewnym momencie z mojej perspektywy wszystko zostaje zauważone przez ludzi i użyteczność zostaje zauważona i to, w jaki sposób co działa, zostaje zauważone. Więc w pewnym momencie wydaje mi się, że ludzie zauważą, że kartel bankowy, kartel polityczny zostaje, po prostu ich totalnie trzyma w jakimś takim jakby na linii startu ciągle tego życia i nie mogą zrobić tego kroku w przód, aż do momentu, kiedy nagle zobaczą, że może nie w tym kierunku powinni podążać. I um, okaże się, że, okaże się, że są inne możliwości, że można mieć dostęp do własnych środków dosłownie, bezpośrednio, bez pośrednika. I tutaj sięgamy po krypto i mamy nagle puf z góry Bitcoina, Ethereum i, i teraz cały myk w to, w jaki sposób to używamy, ale to już jest inna, inna historia. Wracając do, do, do mojego wątku, a więc e, mieliśmy ostatnio ruch na, e, na heksie tutaj, na, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o heksie na Ethereum, całkiem ciekawy ruch. Um, w ogóle to chciałem pogratulować ludziom, którzy od e, od heksymalisty poprzez mnie otrzymali po dziesięć tysięcy heksów. Tutaj jest te pięć adresów, które wymieniłem na, wymieniłem na Twitterze, X-Twitterze. Jeżeli ktoś był na Friendeku, tak jak w moim poprzednim czy tam poprzednim odcinku, jeżeli ktoś był na Friendeku i wrzucił swój adres Ethereum i był jednym z pięciu osób, które wrzuciły, pierwszych pięciu, które wrzuciły ten adres, to tutaj są te pięć pierwszych osób, które wrzuciły ten adres i dostały te po dziesięć, po dziesięć tysięcy, po dziesięć tysięcy heksów. Tutaj widzę, że ktoś potwierdził, więc są te, są te heksy rozesłane, a więc gratuluję. I teraz jest ciekawostka. dziesięć tysięcy heksów. Dzisiaj może to być śmieszna kwota, ale yy, znowu mi się ta willa polska włącza. Ale pamiętajmy, że kiedyś te dziesięć tysięcy heksów było warte pięć tysięcy dolarów. I nie znaczy to wcale, że e, nigdy już to nie będzie warte. Więc to jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawy moment. I znowu powiem tak, jest pewna linia średnia, ta linia, wiecie, z tego rysunku Gmocha, o którym mówiłem kiedyś. I teraz możemy sobie pomyśleć, gdzie jest niedowartościowanie czegoś, a gdzie jest przewartościowanie czegoś. I owszem, tutaj pięćdziesiąt centów za heksa w tym momencie, po jeden, półtorej roku, czy tam dwóch latach istnienia heksa, to mogło być grubo przewartościowane, ale pół centa po raz, dwa, trzy, prawie czterech latach działania heksa, absolutnie bezbłędnego, bez żadnych glitches, bez żadnych, wiecie, bez żadnych problemów, po prostu wszystko działa idealnie, bezproblemowo, to z mojej perspektywy to może być, to może być moment niedowartościowania. Więc każdy niech zrobi swój własny research na ten temat i niech sam zadecyduje, i co na ten, co na ten temat myśli. I nieważne, czy mówimy tutaj o Bitcoinie, Hexie, Ethereum, czy jakiejkolwiek innej waszej ulubionej krypto, którą śledzicie, to jest ten moment, kiedy warto, warto przemyśleć, przemyśleć swoją, swoją strategię i czy trzymamy się swojej strategii. A tak a propos jeszcze tego strzału tutaj w górę, to miałem pozycję tutaj na Bitcoinie, oczywiście miałem longa, no i zdjęło mi tego longa. Take profit miałem chyba ustawiony jakiś tam na ileś tam dwadzieścia pięć czy ileś procent i mi zdjęło tego, z tego longa ładnie. Jak też i kiedy mówiłem o moim bocie, i tutaj pokazywałem na, na Twitterze, jak to jest, bot nie jest na minusie, no to pokażę Wam, że w tym momencie ten bot również, kiedy wszystkie, kiedy wszystkie pozycje tego bota zostały, zostały zamknięte, a więc te dziewięć pozycji, które pokazywałem na poprzednim filmie, które były otwarte, kiedy wszystkie dziewięć zostały zamknięte na plusie, no to po prostu, to wiecie, no to po prostu wziąłem i, i tego bota zamknąłem. I tyle. I to było, i to było, i to było wszystko. A więc ten bot to był otworzony na dwa i pół tysiąca, chodził przez pięć dni i zarobił dwa i osiem procent. Ten spot grid bot, jeszcze raz powtórzę, ten spot grid bot, um, powiem Wam, że to jeżeli chodzi o opcje w krypto, tutaj jeżeli chodzi o Bybita, to jest taka opcja bardzo bezpieczna dla początkujących. Tutaj wchodzicie na trade, wchodzicie na trading bot i wybieramy tutaj spot grid bot, ja go pokazywałem ostatnio. I kiedy mówimy o create now, czyli wybieracie nowego bota i sobie sami ustawiacie swoje, swój zakres cenowy, gdzie ten bot ma pracować i właściwie nie ma możliwości tutaj, nie ma możliwości, aby tutaj wtopić, czyli totalnie pozbyć się swoich pieniędzy. Nie musi być to para Bitcoin U S D T, może być to para na przykład X R P, Ethereum, tutaj mamy mnóstwo par, ale głównie chodzi o to, że bot zarabia najlepiej wtedy, kiedy jest ruch cenowy w naszym zakresie cenowym, który mamy ustawiony. I to wszystko. Nie ma tam dźwigni, nie ma tam pożyczki, nie ma tam ryzyka likwidacji. Jest to definitywnie opcja do przemyślenia przez każdego, kto chce umoczyć swoje stopy na Bybicie i w, w takim ala tradingu. Najbezpieczniejszy trading to jest spot, czyli zwyczajnie kupujemy, sprzedajemy, bez żadnej dźwigni, bez niczego. Następnie trading bot, czyli automatyzujemy nasze kupowanie i sprzedajemy na jakiejś określonej, nie wiem, przedziale cenowym. A wyższa szkoła jazdy to jest używanie dźwigni, czyli pożyczki od banku. Jezu, od banku, od giełdy. I kiedy pożyczamy od giełdy, wtedy może, musimy liczyć się z tym, że e, każdy ruch cenowy nie w naszą obstawioną stronę może spowodować to, że, mm, że będzie tak zwany margin call co do naszej pozycji. A więc nasze zabezpieczenie topnieje, giełda nie może sobie pozwolić na stratę, więc albo tutaj będziemy zabezpieczać naszą pozycję dodatkowymi środkami, co jest, co jest, <laughs> oh God, co jest bardzo ryzykowne i, i, i jeżeli chodzi o krypto, to jeden knot po prostu potrafi wyczyścić nie tyle, co włożyliśmy, ale jeszcze co dołożyliśmy. No właśnie, ale, ale tak to bywa. Zgubiłem wątek. No dobra, to chyba by było tyle. Jeżeli chodzi o Bybit, to e, mówiłem już, że tutaj trzeba się zweryfikować, ale jeżeli nie chcecie się weryfikować, jest, fir-, jest giełda Maxc, również druga giełda pod spodem, która, którą macie link pod spodem, gdzie nie potrzeba weryfikacji i tam, tam można działać spokojnie bez weryfikacji. Aczkolwiek Bybit, z tego, co ostatnio, a bardzo mnie to interesowało, czytałem i szukałem informacji, to między innymi dlatego omija ten, te legislacyjne okręgi unijne po to, aby, aby właściwie nie musieć tutaj się spowiadać z niczym. Więc, więc wydaje mi się póki co, ja przynajmniej tutaj działam. Robię to, co mówię, mówię to, co robię, do nikogo, nikomu do niczego nie, tutaj nie, nie, nie wciskam, bo to nie jest, nie jest moja, nie jest moja działka. Właściwie jeżeli chodzi o wciskanie, to śmiałem się tutaj ostatnio z takiej, z takiej historii, gdzie kupiłem bitcoina w dwa tysiące piętnastym. Wow, musisz być bogaty. O, F T X, BlockFi, Celsius, tak, tak, jestem, jestem, jestem bogaty. Ale mamy historię tutaj z naszego podwórka krypto, gdzie, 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 gdzie już nie będę wspominał, o co chodzi. Znam historię, gdzie było, o, kupowałem Ethereum po jednym dolarze. O, musisz być bogaty. No, byłbym, gdybym kupił więcej niż jedno. To jest taka historia z naszego podwórka. I teraz co? I teraz trzeba sprzedawać kursy, aby nadrobić. To jest tak, jak ja bym powiedział, że no, hex był po pięćdziesiąt, hex był po pięćdziesiąt, no, o, znowu. Ta willa, ta willa mnie prześladuje po prostu ostatnio. Um, o yeah, hex był kiedyś po... E, właśnie, zobaczcie, po ile był hex kiedyś, jak startowaliśmy. cztery zera i jeden. Wyobrażacie sobie? O, hex był kiedyś po cztery zera i jeden. A kupowałem hex po cztery zera i jeden. O, to musisz być teraz bogaty. No, oczywiście.
Bo hex, nie wiem, jest teraz po pół centa, ok, czy tam był pięćdziesiąt centów później. No oczywiście, tylko szkoda, że kupiłem tylko, nie wiem, jednego heksa, prawda? Coś, coś, coś w tym stylu, to jest tak, jak ja bym tak mówił. No i teraz, no i teraz dlatego muszę sprzedawać kursy i robić płatne webinary. I udawać, że cały ten ruch to, to, to oczywiście to jest, wiecie, no dobra. W złą stronę to idzie, więc lepiej to zatrzymam. Tyle na dziś. Dzięki, trzymajcie się. No i co? I uh, miałem coś jeszcze tutaj wam do powiedzenia. Patrzę na te moje wykresy. Uh, nie, to tyle. Tyle. Dzięki, trzymajcie się. Cześć. Na razie.